Ta miejska oferta nie tylko z nazwy jest odlotowa. Pod słowami wakacyjny latający plac zabaw ratusz ukrył cztery letnie imprezy dla najmłodszych legionowian, szczególnie tych, którym podczas przerwy od nauki mogłaby zajrzeć w oczy nuda.
Wiadomo jest, że rodzice nie są w stanie wypełnić pełnych dwóch miesięcy wakacji, tak żeby było ono atrakcyjne dla dzieci. Dlatego postanowiliśmy w tym, wydawałoby się może martwym kulturalnie okresie, coś dla najmłodszych. W związku z tym zorganizowaliśmy taki latający plac zabaw, który się w czterech miejscach w czasie tych wakacji pojawi w różnych czterech częściach miasta.
Pierwsza odsłona cyklu nastąpiła w ostatni piątek czerwca na Bukowcu, druga dwunastego lipca na placu przy ulicy Leśnej. Organizatorzy zaplanowali je tak, aby za każdym razem na uczestników czekały dostosowane do ich wieku nowości oraz niespodzianki.
Szukaliśmy takich atrakcji, które będą ciekawe, ale i bezpieczne dla dzieci. Dzisiaj mamy przykład dmuchańce, kulki, w innym miejscu będzie to plac wodny, jeszcze gdzie indziej będą atrakcje bardziej sportowe. Tak więc będzie to atrakcyjne, myślę, i myślę, że również, że dobrze jakby spełniające swoją rolę, czyli wypełniające czas dla najmłodszych mieszkańców Legionowa i dzięki temu rodzice będą mieli więcej czasu dla siebie.
Najlepszą recenzją dla pomysłu urzędników z ratusza niechaj będzie frekwencja. Na półmetku ich latającej inicjatywy jest ona bez zarzutu. Oblegane były zarówno zabawki i zajęcia z animatorami, ale też stoisko z darmowymi przekąskami, popcornem oraz watą cukrową. No prawie darmowymi, bo sprzedawano je wszystkim za jeden uśmiech. Ale akurat tej waluty rozbawione dzieciaki miały pod dostatkiem. Zadowoleni byli też miejscy włodarze, bo przy okazji dowiedzieli się, gdzie jeszcze i jakie rodzice chcieliby miejsca do zabawy dla swoich pociech. Już nie te latające, lecz na stałe.
Na pewno będziemy zbierać takie opinie od mieszkańców, bo wiemy, że tego właśnie mieszkańcy oczekują. Natomiast co do lokalizacji, to chętnie będziemy się pytać, żeby budować tego typu atrakcje w tych miejscach, gdzie one są najbardziej oczekiwane.
Kolejny wakacyjny latający plac zabaw pojawi się dwudziestego szóstego lipca na osiedlu Młodych. Tydzień później, drugiego sierpnia, zagości na Piaskach.